Witam was bardzo serdecznie, z tej strony AdiX i witam was w kolejnym odcinku w takim samym składzie jak poprzedni, m.in.
With clarity.
Madziulson i Lisin.
Siemanko.
Cześć, Ilisin.
I Vrecal, sorry, <laughs> wybacz, spojrzałem tak na
Sapphire for divinity.
Dobra, nie ma problemu.
twoją postać. I ten, oczywiście Madziulsowi zachciało się, powiedział tekst, chcesz wygrać? No to bierę Siona i strollował.
Ale czemu? Sion to nie jest trollowa postać, jest bardzo dobra, bo wynik
Ruby.
No ja wiem, że macie.
setupa to się.
Dobra, i tak damy radę. Ja wziąłem w takim razie już Tarika jako support i Lisin na topie.
Jeszcze raz właśnie ten... Gramy z taktyką na supporta.
I cóż można powiedzieć.
Emerald for insight.
No i jeszcze trzeba przypomnieć, że właśnie, żeby na Facebooku klikać te lajki, bo konkursy i turnieje czekają. Jak dobrze pójdzie, to może w marcu wystartujemy właśnie tą serią turniejów, gdzie będziecie mieli do wygrania naprawdę ciekawe nagrody. Myślę, że warto, co nie, chłopaki?
Opal for harmony.
No, turnieje to już ciekawa sprawa już.
No, oczywiście.
Myślę, że właśnie koło marca może jeszcze stream właśnie ruszy nasz.
Jakiego marca, ja tam z luty słyszę pogłos.
No, jak się wszystko uda, to może i to.
Brilliantly.
Moje 7
Jak ci się zachce.
Zaczynamy od jakichś golemów czy coś?
mega uploadu się marnuje.
Od tych golemów.
Dobra, mam Chogata, będzie fajnie.
Gems hold their edge. With clarity.
I na linię.
W przeciwnej drużynie mamy Vive w dżungli. Yasuo na topie i Cho'Gath na bocie. No na topie ten Yasuo to sobie nie za bardzo nic nie porobi, albo już Vive idzie, pomóż mu, bo jest już chyba świadom tego, że za bardzo nie pofarmi chłopaka, musi mieć farmę.
Ale już waj.
Bo taka postać. Tak jak Trynda można nazwać.
Ej, za ile możemy na nich walczyć? Ja mam drugi.
Ja...
Magic has ruined
Po tym creepie.
Masz już? Znaczy ja mam...
Po tym creepie. Ale waj też ma, więc. Dobra, nie.
O Boże, o Boże, ja ginę. Kurde.
Biegnę wam pomóc.
Uciekniesz? Ten Yasuo mocno mnie uderzył.
Raczej tak. Żukowałem, ale nie mogę nic zrobić.
Opal for harmony.
Mocno. W ogóle Yasuo to jest taka OP postać. Jaką wali z tego cute pathetic.
No tam czeka cały.
Ja drugiego nie miałem, nie mogłem za bardzo tam cokolwiek zrobić.
For vigor.
No, za wcześnie, za późno drugi wbiłeś to.
Coś za późno, nic nie mogłem zrobić, bo ci dałem golemy. <clears throat>
Chodź ten, zrobimy golemy. I na mnie, albo nie, dobra, nieważne.
Nie, na linię nie można mu farmy dawać.
Myślałem, że się cofnie, ale to jest hardkorowy chłopak.
Emerald for insight.
Wezmę nasz pół. Czogat może schodzić. Nos może schodzić, bo nie mamy.
Uważaj, bo jeszcze nie mam wunia.
Opal for harmony.
Ja będzie musiał chyba coś kminać tą postać.
Mi tu jeszcze mi się wydaje. O kurde.
Caution
Nienawidzę tej postaci. Nie, dobra, zostaw.
O, straciłem exhausta.
Ta postać jest...
Waj jest. Masz doskok?
Nie, nie mam. O kurde, dobra.
Ruby for vigor.
O Boże. Ja pierdzielę ty. Ty w ogóle coś mówiłeś?
No mówiłem.
Hehe. Ale to byś mógł zejść.
Żeby nie chodzi o samego Czogata, że trzeciego levela nie mieliśmy.
Emerald for insight.
Ale przez to Madziulson ma level advantage, nie? Więc Czogat schodzi.
Dobra, chłopaki za dużo damage'u nie robią.
With clarity.
No u góry przegraliśmy, jeżeli jesteśmy do tyłu z levelem. I killami. No i coś tam za to w tym czasie Madziulson nadrobił z Cho'Gathem i to dosyć więcej.
Green.
Przez to, że Cho'Gath tu był, nie, on złapał level advantage, a to co mu da dużo. O czym Cho'Gath będzie miał szósty, później szósty, tym gorzej dla niego.
Chodź może na altar, chodź tym Sionem.
Ruby for vigor.
No ja muszę się cofać, ja mam zupełnie, to mam nic nie pomogę.
Możemy na Hama przejąć, nie spróbować.
Dam radę szybko. No spróbujemy, spróbujemy. Ty, nie trafił mnie, jakim chujem ty, nie czaję tego.
Dobra, jest nasz.
Widziałeś to?
Chodź, puszymy bota.
Ale ty <laughs> widziałem centralnie na mnie to rzucił i nie podrzucił mnie.
Tak, widziałem. Nie mam Q.
With clarity. Sapphire for divinity.
Ale ktoś tu jest.
Aha, tutaj coś wchodzi na plecy.
Chodźmy. Walczymy? Mamy szansę.
No, dawaj, dawaj.
No, bo widzę, że Sion jest. Ja nie mam stuna jeszcze.
Brilliant.
Ile masz?
Teraz.
Czogata. Kurde. Szkoda.
Emerald for insight.
Ale bym się wbił. Ale
Chodź na tą Wii.
Ja Wajika poszuję.
chodźcie na to. Ona jest raczej dętka. Idź, idź tędy.
Będzie górą, no no.
Ruby for vigor.
Nie dogonimy.
Poczekaj. Dobra.
Sapphire for divinity.
Bo ja mam ten item supportowy, który mi tam daje hajs, jak zabijesz tylko.
Wiem, wiem, wiem.
Piąta mają.
Ja też mam potem. O nie, jednak nie.
With clarity.
Chodź na bocie, mu pomożemy.
No.
Jeszcze spokojnie to utrzymam.
Ale mamy level advantage, możemy ich pozabijać. To chodzi.
From coal to diamond.
O kurde.
Został exhaust. Ale on robi damage, ja pierdolę.
Ale on robi damage. On raczej padnie. Dobra.
Coś czułem, że nie zginie. Nie wiem, czemu mnie opuściłeś.
Ja pierniczę. Ja byłem przekonany, że padnie człowiek.
A ja właśnie chciałem się odezwać, już go gonię, bo coś czułem, że przeżyje.
O, so bad.
Brilliant.
No to jest spotek i tyle. Na ten temat.
Albo tarcza mu się odpaliła.
Emerald for insight.
Nie, to...
Dobra, to jest mój błąd, przepraszam.
Opal for harmony.
Myślałem, że... O. Mam szósty.
Dobra, zabrałem mi te wilka dużego. Jestem taki dobry.
Brilliantly.
Za 300 golda mam temata.
Uważajcie, może czołga czasami.
Nie, nie wygramy tego.
Ja muszę szósty być z tobą, muszę mieć szóste.
Chodź na naszą dżunglę. Za ile masz?
Ruby for vigor.
Czy czwarte level.
With clarity. Emerald for insight.
Czekajcie, dajcie mi na... O, dobra, nieważne. Chodź na to. Ale przypadek.
Dobra, cofam, będę miał ten.
O kurde.
O kurde. Dobra.
Ulty na mnie poszły.
Nie pomogę ci.
Ugryzł mnie, Cho'Gath. Jakby co.
Weź.
Sapphire for divinity.
Dobra. No ale perfekt wyszło.
Jako tako wyszło.
You face unblemished power.
Okej, idę.
Krytyk. O ja.
Yasuo teraz trzeba banować, bo to jest mocno postać.
Nie trafiłeś?
Znaczy dobre jest, jak mają podrzuty typu Puczogato właśnie.
Co ja robię tym Tarikiem?
No.
Ja pierdolę ty. Masakra. Nie mogę za wszelką cenę zabić teraz, bo za mnie hajsu nie ma. Ale to nic pozytywnego.
Opal for harmony.
Najgorsze jest to, że on sobie tak może skakać i to ma taki escape mechanizm, że...
Emerald for insight.
6-0 jest tu.
O kurde.
Brilliantly.
<clears throat>
With clarity.
Przejmiemy punkt, bo nam się dwa lane przyjąłem.
No, trzeba ich spróbować.
I will weep for you.
Spokowaliśmy go.
Zaostowaj mi się tego Yasuo, zaraz.
Ej, możemy w Yasuo się jak wbijemy.
Ej, w sumie teraz... No.
Ja mam ulta, to jak... O kurwa. On nas widzi, jak nas podrzuci.
Tak. Bo może ultować od razu, wiesz, jak ci porzuci. Chodźmy przejąć nasz ołtarz pierw. Będziemy mieli bonus do damage'u.
From coals to diamonds.
Chodź, chodź, chodź tu Tarikiem.
A ja będę przejmował.
Może ja... No, ty doskoczysz, to nie że.
Nie będę na lane'a przechodził.
Opal for harmony.
No, albo?
Albo nie?
Dawać tego.
Dobra, to jest nasza. Nice.
Dawać, dawać go, ja mu zaraz...
Yasuo.
Sapphire for divinity.
Boże.
O ja cię pierdolę.
No to jest patetik!
No.
So bad, to skakanie.
A no. A w ogóle też obczaiłem to, że specjalnie tego Baczo gada mocno z przemyśleniem wzięli do Yasuo.
No dobra, ładnie go żeśmy pokonali.
No.
Zapomniałem o jego podrzucie, że może doskoczyć, ale to i tak worth it. 3 za 2, za jednego to.
Ruby vigor.
No, on jest mocny.
Jakby Yasuo nie mógł skakać przez miniony, to jeszcze to rozumiem, ale on może skakać przez te miniony i to jest...
Sion, poprawnie.
O! Tak potrafi zdenerwować.
Oni wstali.
Nie wiem.
Opal for harmony.
Ja się zaraz cofnę. Zacznij, zacznij, ja zaraz przyjdę.
You shall be crushed.
Co tu złożyć?
Dobra, cofnę się.
Prawie tego Chogata.
No. Ten czołg za wiele nie robi, a Yasuo to dosyć dużo bije.
Dobra, dobra, dobra.
Ruby for vigor.
Paki cwanie. Stuna mi ten o.
Idę do was. Idę, idę.
Dla mnie to już hajsy nie mają w ogóle. To mój dead to jest tak naprawdę...
O Boże.
Daj, daj, daj! Dobra. Ja tam triple zabiera.
Tak, dogoniłbyś.
Nie dogoniłbyś.
Jak nie?
Nie, nie.
Nie ma szans.
Chyba żarty robisz. Nie musiałem doganić, miałem kół.
Emerald for insight.
Q?
To jest stun.
A, Q-stun racja. Myślałem, że S-stun, pomyliło mi się. Ale to i tak za mało range'a, bo tam...
Widziałeś, ile damage'u wsadziłem w tego? Chogata?
Jeszcze ja w dwóch kopłem, więc nie mieli żadnych szans, nie?
Sapphire for divinity.
No.
Zrób golemy, ja zrobię te Drake'a.
Emerald for insight.
Dobra, cofam.
Ten 12, a ja 8, kurwa, chodzę. Za dużo nieaktywności w grze.
Sapphire.
Dobra, złożyłem na... Czyli Twin Shadows.
Spellblade'a se złóż, to ci da tankowności, nie? Ten.
Opal for harmony.
I craft control na... Dobra, bije już, nie? Jak nam tu wiki.
Oni mają smite'a, my smite'a nie mamy.
No, dobra.
O kurwa, mamy potem. Gonimy?
Ruby for vigor.
O, MVP! Luma. Osoba! Nic mi nie wchodzi dzisiaj.
With clarity.
O, zjadł mnie. O mnie, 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 mnie.
Kurde. Ale to i tak za mnie, nie wiem, z 30 dostał.
No nie za dużo.
O, OP Flash widzę ze strony.
OP fleszy.
O, uciekł.
O.
Albo?
Masz 5 Shadows? Nie. Dobra.
Sapphire for divinity.
Heheszki. Jak się podoba Sion? <laughs> Polecam wszystkim.
Ale on nie jest złą ten.
Co?
Nie, on nie jest złą postacią w ogóle, nie? Tą mapę szczególnie.
Jaką nie jest?
Złą.
On jest dobry na tą mapę, w dobrych setupach po prostu, na taką wbitę mega.
Emerald for insight.
Tam, pamiętam, jeden z teamów grał tak właśnie na Siona. Nie przypomnę sobie teraz nazwy ich. No nie chcę wymyślać.
A to jest nawet spoko z Tarikiem, bo mamy dwa stuny, nie?
No.
I masz szansę dobiec.
Bez Sena to nic nie zrobimy.
Idę już do was. Tak nie, dawajcie.
O kurde.
Bez Sena powiedziałem. Dawaj, skakuj, ja mam tego.
With clarity.
A tu jest ten, on mnie chce zjeść. Ja się boję. Nie dla psa kiełbasy. Ale on mnie chce.
You face unblemished power.
Tu jest Cho'Gath.
Nie pomogę ci, ja jestem zbyt low.
Chodź tutaj, no. Ja go stunuję zaraz.
Functional style.
I kolejny stun. <laughs> I chuj.
Lubimy to, panowie.
Ruin this land.
Oho. Auć.
Aha.
Mi się zawsze podają ci ludzie. Nigdy do końca nie biegną.
Zginie?
Co się z nim stało?
Brilliant.
Tak myślałem, że zginie.
A! Chyba padła.
Opal for harmony.
Kurde, co ja robię w tej grze, jaki głupi.
Marnowałeś się został.
Wiem. Dawaj, dawaj.
Emerald for insight.
No, nie idą tu czasem?
No.
A w sumie Hookers.
No to jest ziomeczek, to było wszystko zaplanowane.
No przecież ja wiem, bym się sprzeciwiał.
Blue.
Ziomeczek, calculated.
Dobra, GG.
GG. Jeżeli lubicie nasze treści, to zapraszam na Facebooka.
No, zapraszam.
Twisted Treeline World. Good job, Sion. Widzicie? Chłopaki umieją docenić prawdziwego skilla.
Nie podnieci ci!
Już, już, w pokoju, idź sobie spokojnie do łazienki, zrób swoje i możemy grać nexta. Okej, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Trzymajcie się.
Na razie.
Piszcie w komentarzach, co <laughs> sądzicie o filmiku, lajkujcie i do następnego razu. Na razie.